I jest nasze małe Atari. Zobaczcie, słuchajcie, ono sobie cały czas tutaj chodzi w tle. A dzisiaj jest plan, zajrzymy do środka tego fantastycznego opakowania, które zawiera Alberta Collection Edition. Co my tu mamy? O, zobaczmy. Platformóweczka na nasze małe Atari, wydana całkiem niedawno. Ty się dzisiaj, chłopaku, nie przydasz. Chociaż, chociaż, kto to wie. Tak czy siak, Joy jest już gotowy do czynu. Także za chwilę otwieramy. Uwaga. O, chyba się tak nie da. Dobra. Okej, zaczynamy grać w Alberta. Nie znam gierki, nie grałem nią wcześniej. Był ślimak i zobaczmy, co tu mamy. Coś dalej się da przejść? Nie da się. Z Biedronką mamy bliskie spotkanie z Biedronką. Uwaga. Ach. Uuu, dobra, tu trzeba zbierać te kryształki, słuchajcie. Level drugi, uwaga. Aaa! Nie chcemy być zjedzony przez Biedronkę. O nie. Level drugi zaczął się nieco mniej spektakularnie niż pierwszy. Taki, kurczę, trochę Mario. O nie! Ich się nie da jakoś skasować? Kurde. O nie. Słuchajcie, zostało już cienko z życiami trochę. Och, dobra. Na migaczu przejdziemy kawałek. Ciach, ciach. Dobra, i run, Forrest, run! O nie, miałeś skoczyć. Miałeś skoczyć, Albercik. O. Tak miałeś zrobić. Ach, gamoniu.
No, powiem wam, że co jak co, ale joya to tu trzeba mieć fest. Ale to trochę jak w Super Frogu, wiecie, no. Kurde. No, idź do góry. No, dobra, dobra. Kurczę, no on tak nie za każdym razem chce, wiecie co, skakać. O nie. No, wredna biedronka. Dlatego nie lubimy biedronek, tak? Są małe i wredne i zjadają Albertów. No i widzicie, biedronka mnie zjadła. No tak to wygląda. No słuchajcie, niestety porażka. Następnym razem będzie lepiej. Mam nadzieję. <laughs>